Miesiąc temu weszły w życie dobre praktyki spółek notowanych 2021. Nowy zbiór zasad ładu korporacyjnego to odpowiedź m.in. na pytania, jak dobrze komunikować się z rynkiem, jak sprawnie zarządzać spółką giełdową i jak efektywnie ją nadzorować.
Mamy nadzieję na zwiększenie zainteresowania tematyką dobrych praktyk, na swego rodzaju modę na dobry ład korporacyjny w spółkach giełdowych. Wszystkie nowe elementy, które wprowadziliśmy do dobrych praktyk, elementy związane z ESG, związane z zapewnieniem należytych praw akcjonariuszom, z dobrą komunikacją ze spółką, będą budować coraz lepszą pozycję spółki na rynku. Ta moda na dobre praktyki spowoduje, że tematyka corporate governance w spółce giełdowej zacznie pojawiać się również w raportach analitycznych. Tym celom ma służyć nowe narzędzie pokazujące, jak spółki raportują, jakie wyjaśnienia zamieszczają w przypadku niestosowania zasad, jak plasują się na tle innych spółek w danym sektorze czy w danym segmencie.
Wśród nowości, które pojawiły się w dobrych praktykach spółek notowanych na GPW, są wytyczne tematyki ESG, która, jak podkreślają eksperci, odgrywa coraz większą rolę.
Spółki, które nie będą potrafiły dostosować się do agendy ESG, nie będą zarządzały ryzykami klimatycznymi, społecznymi, związanymi z ładem korporacyjnym, mogą mieć trudności. Mogą też być narażone na straty. Dlaczego? Będą miały w długim okresie trudności z pozyskaniem finansowania zewnętrznego. Mogą być niżej wyceniane przez giełdę. Mogą mieć trudności w pozyskaniem kontraktorów, partnerów w łańcuchu dostaw, klientów, którzy są coraz bardziej świadomi, a wreszcie talentów, pracowników do pracy w organizacji. W opinii publicznej coraz częściej pojawiają się dyskusje dotyczące ryzyk klimatycznych. Może to się zwłaszcza w pewnych branżach przełożyć na popyt klientów. Błędem jest zatem myślenie, że nie ma bezpośredniego związku między wynikami finansowymi spółki a ryzykami klimatycznymi, społecznymi i związanymi z ładem korporacyjnym.
Z treścią dobrych praktyk spółek notowanych 2021 można zapoznać się na stronie internetowej giełdy w specjalnej zakładce poświęconej dokumentowi. Pytania i uwagi można natomiast kierować pod specjalny adres e-mail dobrepraktyki@gpw.pl.